Wyszukiwarka w Windows osiem często była krytykowana za to, że w irracjonalny sposób zawęża miejsce poszukiwań do wybranej kategorii. Windows osiem jeden przynosi pod tym względem dużą poprawę. Aby uruchomić wyszukiwarkę, należy kliknąć przycisk z lupką, który znajduje się w prawym górnym rogu ekranu, lub umieszczamy kursor myszy w prawym górnym narożniku ekranu. Następnie zjeżdżamy kursorem w dół i klikamy. To samo możemy zrobić, wskazując prawy dolny narożnik ekranu i podnosimy kursor do góry. Klikamy. Wyszukiwarkę można również uruchomić z widoku pulpitu. W ten sam sposób jak w ekranie startowym. Umieszczamy kursor myszy w prawym górnym narożniku, zjeżdżamy w dół, klikamy lub umieszczamy kursor myszy w prawym dolnym narożniku, podnosimy kursor do góry i klikamy. W Windowsie osiem jeden domyślnie aktywowana została funkcja Bing Smart Search. Pozwala ona równocześnie przeszukać wszystkie dostępne miejsca. Dzięki temu na stronie wyników możemy odnaleźć wszystkie pliki przechowywane lokalnie na dysku twardym, jak i dane z chmury OneDrive i informacje znalezione w internecie. Za pomocą tej wyszukiwarki mamy również dostęp na przykład do ustawień systemowych komputera, bądź też dostęp do aplikacji ze sklepu Windows. Sam sklep doczekał się małej reorganizacji. Microsoft zrezygnował z wyświetlania wielkich grafik na rzecz mniejszych obrazków uzupełnionych o krótki opis. Dzięki temu na ekranie mieści się ich więcej. W domyślnym widoku możemy również szybko przejrzeć listę wybranych dla nas aplikacji, nowych programów, a także najlepszych bezpłatnych pozycji. Wybranie jednej z nich przenosi użytkownika do całkowicie przeprojektowanego widoku aplikacji, którego centralnym elementem są zrzuty ekranu otoczone opisem, recenzjami oraz ocenami.